O. Patrzcie. Tutaj polarka. Tak jak mówię, jest to moja pierwsza transmisja na żywo testowa. O! Jest, gwiazda się obudziła. Niwek. Śpi już, kot. Śpi. I chcę zobaczyć, jak tutaj będzie działać, bo dam to pewnie na publiczny tą transmisję. Mniwo, kot. Mniwo. Dobra. I teraz pytanie. Muszę coś zobaczyć. Dobra. Na razie czy coś?